Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Działające w powiecie kępińskim Stowarzyszenie Dyrektorów Szkół Schola Vitae wypracowało stanowisko wobec projektu rozporządzenia Ministerstwa Edukacji Narodowej zmieniającego rozporządzenie w sprawie oceniania, klasyfikowania i promowania uczniów i słuchaczy w szkołach publicznych. Nie do końca stowarzyszenie zgadza się z tym rozporządzeniem.
W dniu dzisiejszym Stowarzyszenie Schola Vitae, Stowarzyszenie Dyrektorów Powiatu Kępińskiego przyjęło stanowisko w sprawie projektu rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej dotyczącego tak zwanych zadań domowych. Dyskutowaliśmy przez ostatni miesiąc nad tym lakonicznym rozporządzeniem, które mówi o tym, że nie zadajemy zadań domowych w klasach 1-3 i w klasach 4-8. Jednakże to, co od 5 lat stosujemy w gminie Baranów, przełożyliśmy na nasze stanowisko, twierdząc, iż część materiału, które uczeń powinien utrwalić bądź nauczyć się pamięciowo w domu, jest nieodzowne. W związku z tym w tym stanowisku prezentujemy to, co dotyczy pracy ucznia w domu, które nie powinien robić, a więc wszelkich prac, które mogą mieć charakter niesamodzielnej pracy. Natomiast część tak zwanych różnych powtórzeń dotyczących umiejętności pisania, liczenia, tabliczki mnożenia, bądź uczenia się na pamięć wiersza czy innych tekstów, no uczeń musi to zrobić w domu. Nie mamy takiej szkoły jak na zachodzie, gdzie uczeń spędza czas od godziny 8 do godziny 15, 16, gdzie jednocześnie ma przerwę obiadową. Dzisiaj uczniowie klas 1-3 spędzają 3, 4, maksymalnie 5 godzin w szkole. W związku z tym część tych rzeczy musi być wykonywana w domu. Tak rozumiemy nasze stanowisko i uważamy, że jeżeli będziemy podchodzić do tych tematów w taki sposób, to to rozporządzenie rzeczywiście spełni swoją rolę. Biorąc pod uwagę rozwój sztucznej inteligencji, rozwój techniki cyfrowej, niewskazane jest zadawanie prac pisemnych ze względu na to, że w wielu sytuacjach są to prace niesamodzielne. W gminie Baranów mamy dodatkową godzinę na język polski, matematykę i język obcy, gdzie nauczyciel może w sposób taki prostszy i może ma większe możliwości do tego, żeby tą podstawę programową realizować skutecznie. Także dziękuję wszystkim członkom stowarzyszenia za przyjęcie tego stanowiska. Myślę, że to będzie również dyskusja jeżeli chodzi o inne szkoły i będziemy starali się wspomagać innych dyrektorów w tym właśnie naszym stanowisku i naszym tutaj działaniu.
Nasza dyskusja dotyczyła zadań domowych, pisemnych zadań domowych w klasach 1-3 i 4-8. Nasze stanowisko jest jednoznaczne, jeżeli chodzi o zadawanie lub niezadawanie zadań domowych w klasach 1-3, ponieważ, jak wiemy, jest to początkowy etap edukacji i no, tutaj wydaje nam się, że wręcz wymagane jest, aby to dziecko ćwiczyło w domu pisanie, liczenie, bo gdzie się ma tego nauczyć, jak nie w domu. W związku z tym nasze stanowisko jest jednoznaczne, że po prostu no, nie jesteśmy za tym, żeby w klasach 1-3 nie zadawać zadań domowych.
Uważam, że w klasach 1-3 musi być to, żeby dziecko powtarzało pewne rzeczy i uczyło się w domu, tak jak tabliczka mnożenia, pisanie, czytanie, ale często się zdarzają takie sytuacje, gdzie nauczyciel czegoś nie zdąży zrobić i zadaje to do domu. Także przeciwko temu na pewno wszyscy jesteśmy, żeby to wszystko można było realizować w szkole, czyli tam realizujemy podstawę programową, a tylko dodatkowe rzeczy, z czym uczeń ma jakieś problemy, powinien sobie wtedy czy z mamą, czy z tatą, czy z rodzeństwem wykonywać w domu. Także to jest też moje zdanie w tym zakresie.
Wypracowane wspólne stanowisko Stowarzyszenia Dyrektorów Szkół Schola Vitae trafi teraz do delegatury Kuratorium Oświaty w Kaliszu, Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu oraz Ministerstwa Edukacji Narodowej. Pismo znajdziecie również na stronie radiosud.pl.